Cześć, z tej strony Numizmatyk. Dzisiejszy filmik będzie przedstawiał otwarcie paczki ze sklepu Kolekcjoner, czyli oficjalnego sklepu NBP, a w środku będzie moneta z okazji Międzynarodowego Kongresu Numizmatycznego. 50 złotówka doszła do mnie. No i za chwilkę zobaczymy, jak ona się prezentuje i jak ona wygląda. Mam przygotowaną paczkę. W środku oczywiście paczki jest kolejna paczka i pusta reszta. Tutaj mamy broszurkę informacyjną, która zawsze jest w tekturce jest ta broszurka, czyli 16. Międzynarodowy Kongres Numizmatyczny, 50 złotówka, tu jest opisane cały parametr. Tu mamy tą kopertę, w której docelowo jest moneta. O, tutaj jeszcze był rachunek, czyli za monetę finalnie kosztowała cena emisyjna to jest 1500 zł. Koszt przesyłki to jest 20 zł 45 groszy. I tu mamy finalnie tą monetę. Ona oczywiście jest zapakowana w folii ochronnej. W środku mamy monetę, certyfikat i pudełko na monetę. Ja ją odłożę. Po prostu pokażę po kolei, czyli mamy tak. Pudełko. Tu jest napisane, one są ostatnio podpisywane, czy ostatnio, że od dłuższego czasu. Mam. Tu jest oczywiście też pudełko. Jest tutaj lekka zmiana w tym pudełku, bo na monetę są dwa otwory, nie wiem, czy to widać. Tak, tutaj mamy pod palce, żeby łatwiej było wyciągnąć. Certyfikat.
To odłożymy. No i najważniejsze, nasza moneta. Prezentuje się to w ten sposób, ta moneta. Rewers oraz awers. Przypominam, że to są 3 uncje czystego srebra, czyli próba 999. Jest naprawdę ciężka i solidna. To sobie odłożymy. I teraz tak z ciekawości dla porównania przygotowałem sobie, żeby pokazać, jak mniej więcej ona wygląda pod względem, bo to jest największa moneta po denominacji, druga najcięższa, która została wypuszczona. Jeżeli chodzi o 20 złotówki, to prezentuje się ona tak, dla porównania. Jest różnica, wagowo w szczególności czuć naprawdę te 3 uncje. Z 10 złotówką prezentuje się w ten sposób. I z 5 złotówką prezentuje się w ten sposób. Naprawdę przy 5 złotówce to już jest różnica naprawdę bardzo wielka. Ona jest też dość gruba. No, nie ma też co się dziwić. Masa jest dość zwiększona, więc poszli też w grubość. Moneta, jeszcze jeśli chodzi o kwestię na przykład innych 50 złotówek, to na przykład jeżeli chodzi, to rzeczywiście jest większa, o, ta ma 45 mm, ta ma 50 mm. W ogóle jak się trzyma, to rzeczywiście ta jedna uncja też robi dużą różnicę i czuć rzeczywiście. Pod względem grubości ta jest grubsza, oczywiście ma krzemień pasiasty, ale sama grubość monety to ta jest dużo grubsza. Z tych dwóch monet, jeżeli miałby ktoś mi powiedzieć, która jest ładniejsza, to bez dwóch zdań wybrałbym krzemień pasiasty. Ta moneta ogólnie, nie licząc walorów kruszca i masy, to szczerze mówiąc nie podoba mi się ta moneta.
Uważam, że biorąc pod uwagę temat tej monety, to moneta powinna zostać wykonana w całkowicie inny sposób. Powinna być dużo ładniejsza, powinna zrobić taki efekt wow. Niestety w mojej ocenie ta moneta tego efektu nie robi. Kupiłem ją, bo jest to, że tak powiem, lekki rarytas do mojej kolekcji, czyli największa moneta i największa waga, i dlatego zdecydowałem się na jej zakup. Tak się prezentuje. Naprawdę masa jest bardzo duża. Rzeczywiście czuć te 3 uncje. Tutaj jeszcze Wam przybliżę zestawienie, jak one się prezentują po kolei wielkościowo. Tu ewidentnie widać. Czyli od największej, może z drugiej strony będę ręką, żeby nie zasłaniać. Mamy 50 mm, 45, około 38, 10 złotówka i 5 złotówka. Tak się prezentują monety po denominacji od największej do najmniejszej. Tu są 3 uncje, 2 uncje, no i poszczególne charakterystyczne dla pozostałych monet. W tym filmiku to wszystko. Bardzo dziękuję za obejrzenie. Bardzo serdecznie zapraszam do subskrybowania mojego kanału i zapraszam do kolejnych moich filmików.